Kamil Żbikowski, kandydat na prezydenta Zabrza, prezes Stowarzyszenia Lepsze Zabrze oraz radny miasta Zabrze. Znajdujemy się w Parku Miejskim przy ulicy Dubiela.
Przed nami wybory na prezydenta miasta Zabrze. Skąd zamysł, aby kandydować?
Zamysł zrodził się już kilka dobrych lat temu, ponieważ są to moje trzecie wybory, w których kandyduję na prezydenta miasta. Odkąd założyłem stowarzyszenie Ruch Miejski Lepsze Zabrze kilkanaście lat temu, staraliśmy się również uzyskać wpływ na to, co dzieje się w mieście, na decyzyjność, czy to w Radzie Miasta, czy właśnie poprzez stanowisko prezydenta miasta. No, poprzez wieloletnie działania też zdałem sobie coraz bardziej sprawę, że to prezydent miasta ma zdecydowanie największą możliwość kształtowania tego, co dzieje się w mieście, to jak miasto funkcjonuje, tego jak miasto funkcjonuje, tego na co miasto wydaje swoje środki. I z perspektywy radnego czasami można jedynie apelować bądź uczestniczyć w głosowaniach, w których uczestniczy również dwudziestu czterech pozostałych radnych. Nie zawsze decyzje większości są zbieżne z moimi przekonaniami, z moimi decyzjami, więc tutaj to stanowisko prezydenta miasta daje możliwość również jednoosobowego decydowania o pewnych rzeczach. A jako że mam dość rozbudowany program naprawy i rozwoju miasta, no to tylko stanowisko prezydenta miasta pozwoliłoby mi go w pełni zrealizować.
Jaki jest pana program wyborczy?
No tutaj można by bardzo długo mówić. Całość programu jest dostępna, czy jego najszersza wersja jest dostępna na stronie internetowej lepsze zabrze kropka p l. On składa się z dziewięciu rozdziałów obejmujących dziewięć różnych sfer funkcjonowania miasta. Od zarządzania administracją przez gospodarkę, poprzez przestrzeń, transport publiczny, zdrowie, kulturę, edukację, sport. To są, to są przede wszystkim te dziedziny, które, mieszkalnictwo również, to są te dziedziny, które są najważniejsze w funkcjonowaniu miasta. I pod każdym z tych rozdziałów kryje się od kilkunastu do nawet więcej punktów, które obejmują czy streszczają to, co chciałbym w Zabrzu zmienić. Nie wgłębiając się w konkretne e, przykłady, e, można powiedzieć, że ten program ma na celu poprawę jakości życia w mieście, ponieważ oczywiście finanse i sprawy funkcjonowania administracji są bardzo ważne, natomiast takim kluczowym czynnikiem, który również wpływa na stan gospodarki lokalnej, na stan finansów miejskich, ale też na wszystkie inne sfery funkcjonowania samorządu, jest jakość życia w mieście. I Moim głównym celem jest podniesienie jakości życia w mieście, po to, żeby ludzie chcieli tu zostać, po to, żeby ludzie chcieli tutaj wiązać przyszłość z Zabrzem, co doprowadzi do zahamowania, co ma doprowadzić do samo- zahamowania negatywnych trendów demograficznych, wyludniania się miasta, a więc też starań, które na, na, na końcu mają doprowadzić do tego, żeby odbudować lokalną gospodarkę, żeby znaleźć nowe źródła dobrobytu w mieście, ponieważ te, te dawne, dzięki którym Zabrze rozwinęło się, czyli przemysł ciężki, górnictwo węgla kamiennego, no, zostały już w większej mierze zamknięte. To jest rozdział, rozdział historii Zabrza zamknięty. Teraz trzeba znaleźć nowe motory napędzające miasto, ale z dużo większym skupieniem na tym, jaka jest jakość życia, ponieważ moim zdaniem, o ile kiedyś węgiel, tak teraz mieszkańcy i e, możliwość wygodnego, dostatniego, bezpiecznego życia w Zabrzu jest e, czymś, co Zabrze może w następnych latach, w następnych dekadach zaoferować e, mieszkańcom i osobom, które chciałyby tutaj e, zamieszkać.
W jakiej kondycji jest miasto Zabrze?
E, Sytuacja finansowa miasta jest, jest trudna, sytuacja materialna, infrastruktury też nie jest, jest daleka od ideału. Wymaga wielu inwestycji, wielu remontów. Oczywiście wszystko w zasadzie w gospodarce obecnej opiera się o środki finansowe, o, o pieniądze. Natomiast chciałbym podkreślić, że o ile nastąpiło w, szczególnie w ostatnim roku drastyczne podniesienie zadłużenia miasta, to nie może na finansach skupiać się całe, cała, cała uwaga urzędu. Trzeba mieć świadomość, że to ludzie, to mieszkańcy, którzy spłacą tu podatki, opłaty, którzy tutaj mieszkają, którzy pracują, wypracowują lokalną gospodarkę, są tak naprawdę jedynym celem i głównym motorem napędowym tego, co w mieście może się dziać i co się dzieje w kwestii inwestycji, funkcjonowania samorządu, świadczenia usług publicznych i wszystkiego tego, co, z czym kojarzy nam się miasto, co miasto może zaoferować. Ja bym chciał, żeby miasto właśnie miało do zaoferowania coraz więcej mieszkańcom, ponieważ to również będzie znaczyć polepszenie sytuacji gospodarki lokalnej, a więc i finansów publicznych, które z tej gospodarki czerpią dochody w postaci podatków czy, czy opłat. I tutaj nie chodzi o obciążanie samych mieszkańców dodatkowymi opłatami, bo te już praktycznie wszystkie z nich wzrosły, szczególnie w ostatnim czasie. Myślę, że czas teraz na to, żeby rozwijać po prostu gospodarkę, żeby rozwijać rynek pracy, co właśnie dzięki opłatom z, z tego wynikającym, dzięki podatkom dochodowym od osób czy fizycznych, czy prawnych, czy podatkom od nieruchomości, Zabrze, mając większą, prężniejszą gospodarkę, więcej funkcjonujących tutaj firm, zarówno tych najmniejszych, jak i tych większych, może będzie mogło się dalej rozwijać. I to jest jakby już droga wyjścia z tych problemów. Natomiast te problemy są, ale one są możliwe do wyprostowania. Oczywiście część z nich będzie wymagać wielu lat poprawy i stopniowego poprawiania pewnych rzeczy. Natomiast część naprawdę zależy od pewnego nastawienia, od pewnej polityki władz i nie wiąże się z większymi kosztami.
Czyli w takim kierunku właśnie według pana powinno pójść miasto Zabrze.
Tak, miasto Zabrze w mojej wizji powinno być miastem dobrym do życia, miastem atrakcyjnym dla mieszkańców, miastem, w którym będzie się chciało żyć, które będzie wygodne ze względu na to, że będzie tu można znaleźć dobrą pracę, będzie tu można dobrze wychowywać swoje dzieci w bezpiecznym środowisku, w dobrych szkołach i w przestrzeni publicznej, która jest atrakcyjna. Taki jest, taka jest moja wizja miasta, ponieważ to ma dwa aspekty. Ten, ten pierwszy, który decyduje o tym, że po prostu e, to jest spełnienie celów mieszkańców, celów życiowych, czyli tego, żeby mieszkać w e, przyjaznym otoczeniu, w e, atrakcyjnej, bezpiecznej, przyjaznej przestrzeni. E, I takie miasto, takie miasto chciałbym, żeby było. A z drugiej strony, jeżeli ten pierwszy warunek będzie spełniony, to za tym pójdą też, pójdzie też poprawa sytuacji gospodarczej, finansowej, ponieważ ludzie, chcąc tu mieszkać i funkcjonując tutaj, zostawiając swoje środki w gospodarce lokalnej, będą również wypracowywać to bogactwo miasta, które znowu wtórnie będzie mogło być przeznaczane na dobrej jakości usługi publiczne, wygodną, bezpieczną przestrzeń, infrastrukturę, no i wszystko to, co, co sprawiałoby, żeby, żeby miasto Zabrze nie tylko kojarzyło się, ale faktycznie było miastem dobrze prosperującym, w którym ludzie będą chcieli mieszkać, w którym młodzi ludzie będą chcieli zostać po ukończeniu szkoły średniej na przykład. Będą mieli tutaj możliwości edukacyjne również, również na poziomie wyższym i przede wszystkim będą mogli znaleźć pracę, atrakcyjną pracę, która pozwoli założyć tutaj rodzinę.
Jeśli zostanie pan wybrany na prezydenta miasta Zabrze, jak pan sobie wyobraża współpracę z radnymi miasta?
No, ta współpraca jest konieczna. Oczywiście Rada Miasta jest y, najważniejszym obok prezydenta organem y, reprezentacji demokratycznej i Co prawda, no, w tej kadencji współpraca jest trudna, ponieważ ta kadencja zaczęła się od zdominowania pewnych decyzji przez określone środowisko, które straciło teraz władzę w referendum. Myślę, że ten układ sił politycznych w Radzie Miasta mocno się prze, przeobrazi po, po nowych wyborach. Mam nadzieję, że jako prezydent miasta na pewno będę aktywnie starał się o konstruktywną współpracę z, z Radą Miasta, żeby faktycznie wrócić do tej, tego głównego celu, jakim jest funkcjonowanie samorządu. To jest działanie na, na korzyść mieszkańców, działanie w imieniu mieszkańców, w ich interesie. Myślę, że wiele decyzji, które zapadły w ostatnich latach, że ich decydenci troszeczkę zapominali o tym, o tym głównym zadaniu samorządu i będę chciał znowu postawić na odnowienie tego, tego nastawienia i mam nadzieję, że radni będą chcieli podjąć współpracę na tych zasadach. Dla mnie przede wszystkim liczy się uczciwość, otwartość i szczerość wobec mieszkańców. I tego również brakowało i mam nadzieję, że, że te wybory zmienią tą sytuację na lepsze i że władze miasta skupią się na budowaniu dobrej, lepszej przyszłości naszego miasta.
Kto będzie, kogo będzie pan mianować na wiceprezydenta i kto będzie u pana w najbliższej kadrze?
No, mam wielu współpracowników, widzę również sporo ekspertów, którzy już pracują w strukturach miejskich. To nie jest tak, że będę dokonywał rewolucji. Jako radny też wiem, które, którzy naczelnicy, czy którzy, które osoby z, z piastujące stanowiska kierownicze, czy znajdujące się w strukturach miasta, działające na rzecz naszego miasta, są ekspertami, są osobami, które nadają się na te najważniejsze stanowiska. Nie chcę teraz mówić o kwestii stanowisk wiceprezydentów czy, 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 czy najbliższych współpracowników. Myślę, że to w dużej mierze będzie zależeć też od wyniku wyborów i tego, kto będzie potem chciał współpracować. Na pewno chciałbym dążyć do tego, żeby rządy w Zabrzu jak najbardziej zintegrować te siły polityczne w Zabrzu, które dotychczas mają swoją reprezentację i robią coś dla, dla miasta, funkcjonują w, w, czy, to, czy, czy w Radzie Miasta, czy w, po prostu w przestrzeni publicznej. Chciałbym, żeby, chciałbym docenić tak naprawdę wszystkich wyborców. Nie chciałbym, żeby niektórzy wyborcy czuli się, że są ignorowani, ponieważ na, na każdego kandydata zapewne zostaną oddane jakieś pule głosów i chciałbym też to uszanować, więc na pewno będę z jednej strony zapraszał do współpracy moich kontrkandydatów, z drugiej strony będę korzystał z dużego zasobu, jaki ma miasto już doświadczonych, doświadczonych osób, które wiedzą, jakie miasto ma potrzeby i wiedzą, jak je realizować, ale też będę chciał na pewno wspomóc miasto osobami, ekspertami, którzy będą mogli wdrożyć tutaj najlepsze praktyki.
Dlaczego mieszkańcy właśnie powinni zagłosować na pana?
Zachęcam oczywiście do tego. Myślę, że to, co mi się udało przez ostatnie kilkanaście lat działalności, to pozostać autentycznym. Ja dotąd naprawdę nie czuję się politykiem, czuję się społecznikiem. Ten, ten, ten cel, te idee przyświecały mi na początku działalności i tak naprawdę przez cały ten czas i, i dalej są one dla mnie najważniejsze. Jestem taką osobą, która nie chce budować swojej, swojego zaplecza politycznego czy realizować swoich celów politycznych na bazie, czy, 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 czy korzystając z, z tego, że będzie miała możliwość decydowania, wydawania decyzji w imieniu samorządu. Ja chcę odwrócić ten, to podejście. Chcę, żeby właśnie, chcę być dobrym urzędnikiem, dobrym gospodarzem, który zadba o dobre funkcjonowanie miasta, a nie będę zainteresowany propagandą, sprawami wizerunkowymi dotyczącymi mojej osoby. Dla mnie naj, najważniejszy będzie wizerunek miasta i będę pracował na to, żeby wizerunek miasta, przede wszystkim w oczach mieszkańców, ale również na zewnątrz, był coraz, coraz lepszy, co również będzie wspomagać to, o czym mówiłem wcześniej, czyli tą strategię uczynienia miasta coraz przyjaźniejszym, coraz lepszym, ponieważ wizerunek moim zdaniem powinien opierać się na solidnych bazach rzeczywistości. Nie tylko być kreowany, nie, nie być kreowany sztucznie, nie tylko być gdzieś tam deklarowany, ale być po prostu widoczny. Myślę, że najlepszymi ambasadorami mogą być sami mieszkańcy, którzy stwierdzą, mam nadzieję w niedalekiej przyszłości, że tak, tu się zmienia na lepsze, tak, tutaj chcemy, chcemy pozostać, tak, mamy nadzieję na, na, na coraz lepsze jutro.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.